Cześć!
Przed nami Niedziela Chrystusa Króla, czyli trzydziesty siódmy Światowy Dzień Młodzieży.
Tegoroczny Światowy Dzień Młodzieży jest wyjątkowy, gdyż to ostatnie spotkanie na poziomie diecezjalnym przed wydarzeniem międzynarodowym, które odbędzie się już za dziewięć miesięcy w Lizbonie.
Dlatego dziś o tym, jak S D M M żyją parafie, jak wyglądają przygotowania i organizacja oraz jak będzie wyglądało świętowanie w Chełmie.
Ale wcześniej sprawdźmy, co o S D M-ach wiedzą młodzi.
Hej, mam pytanie. Czym jest S D M?
S D M to Światowe Dni Młodzieży.
Światowe Dni Młodzieży.
E, jakieś spotkanie młodzieży.
S D M, o, konkretnie rozwinięcie tego skrótu, oznacza Światowe Dni Młodzieży.
Mhm. Czym są Światowe Dni Młodzieży?
Y, są spotkaniem młodych. Są to spotkania młodych, w których rozmawiamy o wierze.
Są to spotkania, gdzie zbierają się młodzi ludzie i dowiadują się nowych rzeczy o wierze i o Bogu.
Czym są Światowe Dni Młodzieży?
Spotkanie młodych, chcących się coś dowiedzieć więcej o wierze.
S D M to tak szczerze mówiąc to spotkanie młodzieży z papieżem. Podczas S D M możemy y, jakieś ogólnie ludzi y, tak głębiej poznawać. No.
Po co, dlaczego organizowane są Światowe Dni Młodzieży?
Dla młodych, żeby mogli poznawać wiarę w przyjaźniejszym jakby środowisku niż tak na co dzień na mszy, co niedzielę.
Organizuje się po to, żeby między innymi spotkać się z papieżem, z innymi, z całą młodzieżą z całego świata, porozmawiać z nimi o wierze, dowiedzieć się o ich kulturze, przede wszystkim, żeby modlić się i zgłębiać naszą wiarę.
Żeby młodzież z całego świata mogła się zobaczyć z papieżem.
Aby młodzież poznała bardziej y, wiarę. Żeby jakby młodzież mogła się dowiedzieć więcej o wierze, jakby ją pogłębić.
Po to, żeby dowiedzieć się nowych i ciekawych rzeczy.
Aby przybliżyć się bliżej do y, Pana Jezusa i żeby poznać bliżej Jego historię.
Światowe Dni Młodzieży są organizowane po to, aby po prostu poznać wiarę jakichś ludzi, poznać ich głębiej, aby pogłębiać też również swoją wiarę. Dodatkowo Światowe Dni Młodzieży są organizowane w diecezji, aby przygotować się do tych y, większych.
Przed nami trzydziesty siódmy Światowy Dzień Młodzieży w diecezjach. Jak będzie wyglądał ten dzień tutaj w Chełmie?
dwudziestego listopada w parafii pod, pod wezwaniem Świętej Rodziny w Chełmie odbędzie się msza o siedemnastej, której będzie przewodniczył biskup Adam Bab. Oczywiście wygłosi nam kazanie i mamy przyjemność w tym roku gościć zespół Nie ma go tu, który ułożył hymn do Światowych Dni Młodzieży w Krakowie.
Jak dobrze przeżyć te Światowe Dni Młodzieży w diecezjach?
Mamy spotkania co tydzień i jeżeli oczywiście jest jakieś nowe orędzie papieża, to nasze spotkanie toczy się wokół niego i no po prostu rozważamy jego słowa, ale oczywiście też poruszamy takie kwestie, które czujemy, że są nam potrzebne. To są nawet czasami zwykłe rzeczy, można by uznać, czy nawet grzech, spowiedź, ale jeżeli czujemy, że mamy taką potrzebę, to właśnie na spotkaniach je poruszamy.
Moim zdaniem bardzo ważne jest wyciszenie i skupienie się głównie na modlitwie. Ważną rolę odgrywają właśnie nasze modlitwy za Światowe Dni Młodzieży oraz za papieża.
Czym Światowe Dni Młodzieży są dla konkretnych parafii?
Dla nas na przykład Światowe Dni Młodzieży są takim przygotowaniem, które mamy już od kilku lat, na które staramy się przygotować dobrze. Oczywiście tutaj chodzi o przygotowanie w wierze i takie głębsze poznawanie Boga, ale oczywiście też takim wspólnym integracją z parafianami, naszymi rówieśnikami. I mamy też możliwość też poznać innych z naszej parafii, niekoniecznie ze szkoły, i też odkryć, że mają taki wspólny cel jak my, poznać Jezusa.
Najważniejsze jest to, że właśnie my się tak jednoczymy tutaj i wspólnie możemy się do tego przygotować, wspieramy się w tym, żeby się jak właśnie jak najlepiej przygotować do tego wyjazdu na Światowe Dni Młodzieży. I dzięki tym wszystkim różnym akcjom poznajemy też wielu ludzi.
Po co jeździcie po szkołach tutaj w Chełmie czy w okolicach?
No to przede wszystkim jeździmy po to, żeby poinformować młodych ludzi, że takie wydarzenie ma miejsce, ponieważ wielu z nich nie wie, że odbywają się w ogóle Światowe Dni Młodzieży. I robimy to w ten sposób, że mówimy tak, opowiadamy im, co to są Światowe Dni Młodzieży, opowiadamy o naszej wspólnocie i mówimy też ogólnie o świętym Janie Pawle drugim, czyli człowieku, który zainicjował powstanie Światowych Dni Młodzieży.
A dlaczego warto wybrać się na Światowe Dni Młodzieży do Lizbony?
No, wydaje mi się, że to jest niesamowite doświadczenie, poznanie wielu ludzi z innych krajów, kultury, jaka tam obowiązuje, ale także możliwość zobaczenia papieża, branie udziału w różnych spotkaniach, to jest coś niezapomnianego i niesamowitego.
No i na przykład wiemy, że w szkole są Erasmusy, prawda? To mamy możliwość poznać tylko ludzi z jednego kraju, a jadąc na Światowe Dni Młodzieży mamy tak naprawdę ludzi z całego świata. I to mi się wydaje, że jest o wiele lepsze.
Lizbona jest, wydaje mi się, w miarę daleko od Lubelszczyzny. Jest to też wyjazd, tak jak powiedziałyście, na którym możemy poznać bardzo dużo ludzi z innych państw. Czy towarzyszy temu wyjazdowi jakiś taki wewnętrzny strach?
Myślę, że na pewno, bo przyznam szczerze, że sama y, aż tak daleko jeszcze nie byłam od Polski, ale myślę, że zdecydowanie jestem bardziej podekscytowana tym, że mogę się wybrać tam i poznać tyle ludzi.
No ja na przykład też nigdy nie miałam okazji być za granicą, więc dla mnie to też jest i stres, strach, ale też bardzo jestem podekscytowana tym, że właśnie będę mogła zobaczyć inne kraje, poznać ich kulturę, nowych ludzi i też udoskonalić swój język angielski.
Jakie są podobieństwa pomiędzy Światowymi Dniami Młodzieży tutaj w diecezji, a tymi w Lizbonie?
Podobieństwem jest takim, że przede wszystkim staramy się zjednoczyć jako, y, tutaj akurat jako jedna parafia, y, w modlitwie i żeby modlić się i poznawać bardziej Jezusa Chrystusa. Tutaj w diecezji mamy niestety na to tylko jeden wieczór, zaś no, w Lizbonie, tak jak to będzie, mamy aż dwa tygodnie.
Na diecezjalnych obchodach Światowych Dni Młodzieży biorą ludzie tylko z danej diecezji lub parafii, a na międzynarodowych obchodach Światowych Dni Młodzieży zjeżdżają się ludzie z całego świata.
Co daje młodemu człowiekowi wyjazd na Światowe Dni Młodzieży?
To na pewno pogłębimy swoją wiarę i będziemy mieć niepowtarzalne sytuacje, żeby spotkać papieża, zobaczyć go na żywo, usłyszeć jego słowa, które będzie do nas kierował, ale też oczywiście poznać ludzi i może takich nawet na stałe przyjaciół, bo już nieraz słyszeliśmy takie opowiadania naszych starszych kolegów i koleżanek.
Co Wam osobiście dają przygotowania do Światowych Dni Młodzieży?
Myślę, że poznaję samego siebie przede wszystkim, swojej wiary i rozwinięcie jej, ale też poznanie innych ludzi, którzy też również mają ten sam cel co ja.
Też daje mi to taką możliwość zgłębienia mojej wiary, ale także poznawanie nowych ludzi, którzy wiem, że mnie wspierają w tym celu i w zgłębianiu mojej wiary.
Teraz jest ta promocja w szkołach, Wy sami indywidualnie się przygotowujecie do wyjazdu, później wyjazd, a co potem?
Sami się nad tym zastanawiamy dość bardzo, bo duża grupa od nas będzie odchodzić na studia i myślę, że na pewno wstąpimy do jakichś innych wspólnot przy, przy naszych uczelniach, w mieście, w którym będziemy studiować i będziemy się dalej starali poznawać Jezusa Chrystusa, ale też na pewno będziemy myśleć o tym, żeby pojechać na kolejne Światowe Dni Młodzieży.
No ja za to nigdzie na razie nie wyjeżdżam i mam nadzieję, że rodzinka S D M nadal będzie Jeżeli tak będzie, <laughs> to na pewno dalej będę do niej należeć.
Jak Wy rozumiecie tegoroczne hasło Światowych Dni Młodzieży?
Jak wiemy, tegoroczne hasło Światowe Dni Młodzieży to, to jest Maria wstała i poszła z pośpiechem. Ja osobiście rozumiem to tak, że nie trzeba się bać, trzeba zaufać Bogu i powiedzieć Mu takie tak, że jestem gotowy, aby służyć Mu.
Hasło Maryja wstała i poszła z pośpiechem ma nas może zachęcić do wyjazdu na te Światowe Dni Młodzieży. Tak jak Maryja z pośpiechem właśnie poszła, tak my powinniśmy chętnie pojechać na te Światowe Dni Młodzieży i w nich uczestniczyć.
Światowe Dni Młodzieży to dla mnie szansa na
poznanie bliżej Boga i spotkanie z papieżem.
Poznanie wielu ludzi oraz udoskonalenie swojego języka angielskiego, ale także zgłębienie swojej wiary.
Światowy Dzień Młodzieży w diecezjach to ostatni etap drogi, który pozostał nam jeszcze przed spotkaniem z papieżem Franciszkiem w Lizbonie.
To także okazja do przedłużenia świętowania i podjęcia decyzji o uczestnictwie w Światowych Dniach Młodzieży w Lizbonie w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku.
Papież Franciszek już się zapisał. Teraz kolej na ciebie.
Ruszamy w drogę, jeden łączy nas cel. We wspólnej wędrówce spotkaliśmy się. Jak Maryja chcemy przyjąć Twój plan, to my Twoi słudzy wołamy co dnia.
Ojcze nasz, Panie nasz, niech dziś wola Twa wypełni się w nas.
Chcemy jak Matka Twa otwierać swe serca na łaski tej dar.
Są obok mnie dwie osoby młode z Portugalii
Perché siano qui con me, mentre io mi iscrivo come pellegrino.
i ja jako... I teraz chcę zapisać się na Światowe Dni Młodzieży w Towarzystwie Młodych Ludzi z Portugalii.
Lo farò adesso per andare io. Ecco, mi sono iscritto.
I już to się dokonało. <laughs> Już zapisałem się na Światowe Dni Młodzieży, mówi Ojciec Święty, posługując się smartfonem młodych ludzi.
Cari giovani, vi invito a scrivere a questo incontro nel quale dopo un lungo periodo di lontananza ritroveremo la gioia dell'abbraccio fraterno tra i popoli e tra le generazioni di cui abbiamo tanto bisogno.
I też was, drodzy, zapraszam, byście zapisali się na to spotkanie, podczas którego po długim okresie oddalenia i izolacji ponownie odnajdziemy radość braterskiego objęcia między narodami i pokoleniami.
Ieri a Madrid sono stati
Dołącz do młodych z całego świata na spotkaniu zapoczątkowanym przez Jana Pawła drugiego. Światowe Dni Młodzieży w Lizbonie. Miliony młodych z blisko dwustu krajów. dwudziestego szóstego lipca do szóstego sierpnia dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Spotkajmy się w Lizbonie.